Świat kolorów dla mnie zawsze był bardzo ważny. Zwracałam szczególną uwagę na te jakieś piękne elementy, które są w chmurach. Również fascynowała mnie zieleń, ta różnorodność zieleni. Ja w tej chwili jestem niezależna, więc jest ta radość tworzenia. Ja rysowałam całe życie, całe życie malowałam, bo byłam takim samotnym dzieckiem. Rodzice byli nauczycielami, ojciec dyrektorem szkoły, cały dzień siedział w szkole. Mama, jak ja wracałam ze szkoły, to mama dopiero szła do pracy, też do szkoły wieczorowej, więc zostawałam sama. No to cóż mogłam robić? Miałam całe stosy papierów, ołówków, rysowałam i to był mój świat. Lekcje religii, które odbywały się w budynku obecnie Kościoła Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, była tam sala katechetyczna. I był wspaniały ksiądz kapucyn, w różowym oczywiście stroju, ojciec Augustyn. I on to, co opowiadał nam z dziejów Chrystusa, jakieś wydarzenia z Ewangelii, to wszystko było rysowane. Więc to było tak piękne, że te lekcje zapamiętałam do dzisiaj i może dlatego w ogóle zapragnęłam rysować. Kiedyś takie ćwiczenie było, trzeba było narysować ulicę. Tak długo rysowałam tą ulicę, aż się na niej <laughs> znalazłam w swojej wyobraźni. I to było chyba to powołanie, kiedy już byłam bliżej matury. No, na jakie studia się wybierasz? No więc mówię do rodziców, słuchajcie, ja bardzo chciałabym pójść na Akademię Sztuk Pięknych. No i wtedy odpowiedź była niestety negatywna, bo rodzice, nauczyciele mówią, niestety nie stać nas na Kraków ani na Warszawę. No było mi smutno, ale wtedy dzieci były grzeczne, nie miałam możliwości jakiegoś protestowania. To tylko tyle, że nie poszłam na matematykę, tak jak mój ojciec chciał, tylko poszłam na polonistykę. I pamiętam, że kiedy miałam jakieś sny, to zawsze mi się śniły białe płótna. I taki żal, że ja nie będę na tych białych płótnach pracować. Był taki okres takiej tęsknoty. Żeby dostać się do liceum plastycznego, to musiałam zostać jego dyrektorem. <laughs> I tak się dostałam do liceum plastycznego, wygrałam konkurs.
Krysię poznałem, gdy byłem studentem na drugich studiach, na drugim fakultecie na KUL-u na psychologii. 50 lat. Jesteśmy razem. Prace małżonki bardzo mi się podobają. Ja je obserwuję, powiedzmy, od samego początku. Dla mnie to pierwsze prace to były w Kazimierzu. Po ślubie w tym krótkim okresie naszego narzeczeństwa nie było czasu <laughs> na malowanie. Więc po ślubie pojechaliśmy na tydzień do Kazimierza i tam powstały pierwsze akwarele.
Siedzieliśmy na tym parkanie u Franciszkanów i malowała Kazimierz. Potem malowała no już dużo u mnie na wsi, na Podlasiu, gdzie jeździliśmy z dziećmi, tam spędzaliśmy każde wakacje.
Moja tęsknota była coraz większa i coraz bardziej, może na podyplomowe, no ale jak to zostawić dom, szkołę? To uwolnienie takie przyszło dopiero w późnym wieku u mnie, wtedy kiedy rzeczywiście te obowiązki rodzinne czy zawodowe tak bardzo mnie nie obciążają. Dopiero kiedy poszłam na emeryturę, mogłam realizować swoje marzenia. Pierwsze zdarzenie to było bardzo trudne, bo pracownia na Akademii Sztuk Pięknych, model mężczyzna, kobieta, trzeba było narysować. I zawsze pamiętam profesor Bajek: Krysia, ty zawsze masz tą głowę za małą. Ty popatrz na te proporcje. No, po prostu ja w domu nie rysowałam postaci, ale myślę, że przez te 2 lata <laughs> jakoś opanowałam. Poza tym chodziłam po pracowniach, podpatrywałam, co robią moi młodsi koledzy, a często byli to absolwenci Liceum Plastycznego w Lublinie. Co pani dyrektor tu robi? Ja mówię, to samo, co wy. <laughs> Tworzymy z mężem taki tandem, ponieważ mąż jest wybitnym naukowcem, zajmuje się roślinami leczniczymi. Stworzył taki projekt międzynarodowy, w którym uczestniczą kraje takie jak Kazachstan, Austria, Japonia, Mongolia. Teraz mój mąż 3 razy w roku odwiedza Strasburg, bo jest w Komisji Europejskiej, takiej związanej z roślinami leczniczymi, ale zawsze mnie zabiera ze sobą. I tam spędzam cały dzień w takim dużym sklepie plastycznym. To jest zabytkowa kamienica wielopiętrowa. Na każdym piętrze są inne materiały, na przykład farby akwarelowe, temperowe, są świetne papiery. No to jest dla mnie świat, w którym ja mogę nie jeść, nie spać i cały czas tam przebywam. Kiedy dotykam dobrego papieru akwarelowego, jak widzę dobre farby, to jest prawie takie zmysłowy pociąg do tych rzeczy. I nie wyobrażam sobie świata mojego bez farb, bez pędzli, bez tej pracy artystycznej. Ten świat zaskakuje mnie, czasem się bardzo dziwię jakiejś niezwykłej architekturze. Odkryłam w późnym wieku, odkryłam Indię, Kazachstan, Mongolię. To są światy takie, które no, mają inne troszkę zasady, a potem się okazuje, że są nam bardzo bliskie, przyjazne. Wenecja to był temat wieloletni, bo rzeczywiście ja do tej Wenecji jeździłam 3 razy w roku. I tak jakoś urządzałam sobie tę podróż, ona nie była droga, zawsze z mężem oczywiście. No i bardzo dużo fotografowałam. Powstał duży cykl wenecki.
Szczególnie wzruszający jest Kazachstan, bo tam po prostu do dzisiaj <laughs> jest ściana, prawie że galeria Krystyny Głowniak, bo ja wtedy zawiozłam tam na papierze pracę. To były rysunki, akwarele z Kazimierza, Nałęczowa, Puław, no bo to mogłam po prostu wziąć, że tak powiem, do teczki. Nie wymyślałam jakiejś fantazji, bo jechałam do innej kultury, więc też nie chciałam zadziwiać czymś, co mogłoby być w ogóle śmieszne. I to się bardzo spodobało, także ten Kazachstan, kiedykolwiek mąż tam podróżuje, to zawsze proszą o moje prace. Myślę, że ta ostatnia wystawa, retrospektywa, ona zmusiła mnie do takiej refleksji, co robiłam kiedyś i do czego doszłam obecnie. Myślę, że miałabym o wiele słabszą psychikę, gdybym nie malowała.